Ojciec mieszkający na wyspach, przez to twój brzuch cały czas ci odstaje. Jesteś w wirze pracy, przestajesz dbać o siebie, jesteś wiecznie wkurzony. I nigdy nie czujesz, że jest to idealny moment, żeby coś ze sobą zrobić, a brzuch coraz bardziej ci odstaje. I wiesz, jak to jest, chowasz się pod ciuchami. Zaczyna to być problematyczne, żebyś się dopiął. I co najgorsze, czujesz, że żona już tak na ciebie nie patrzy. I ja wiem, jak się czujesz, bo tak miałem. Wieczna praca, czułem się jak wrak, atrakcyjnie, wiecznie w koszulce. Niestety, brzuch robi się coraz większy i nie widzisz tego, co jest w środku. To jest tłuszcz wewnętrzny, który jest niebezpieczny i prowadzi do chorób i twojego braku energii. Wykańczasz się powoli. I słuchaj, ja cię nie straszę, ale ktoś ci musi to powiedzieć. Ten idealny czas nigdy nie nastąpi. Małe zmiany, sen, lepsze jedzenie, ruch trzydzieści minut spaceru dzień w dzień. Jeżeli nie zadbasz o siebie teraz, to kiedy twoje wnuki będą duże, ty nie będziesz miał siły, żeby za nimi biegać. Skomentuj nawyki, po darmowy poradnik, jak zacząć.